Test M T B został zrobiony. Przełajówka i M T B E. Nie wiem, która jest lepsza. Ja mam tą piękną za sobą, młodą, szczupłą przełajówkę. Zobaczymy tak naprawdę, jak wyjdzie tutaj spośród tych wszystkich górali, którzy za mną stoją, parę przełajówek. Zobaczymy. Jadę, startuję. Testy testami, ale największą próbę panienka przeszła na ostatnim maratonie zimowym. No i co? Nie było łatwo, było ślisko. stu pięćdziesięciu zawodników na dystansie mega, wśród nich ja. dwudzieste miejsce. Bywało lepiej. Ale w zeszłym roku też zająłem około dwudziestego miejsca. Czyli jaki efekt? Czyżby wszystko to samo było? No, byłem inaczej przygotowany. Yy, w zeszłym roku chyba lepiej wydolnościowo. W tym roku niestety nie miałem czasu za dużo jeździć na rowerze, ale biegałem na nartach. Co się działo? Bardzo ślisko, bolały ręce jednak, sztywność tego roweru na trasie zimowej, gdzie jest stary śnieg, naprawdę dał się odczuć. Po godzinie jazdy i krzyż troszeczkę zaczął boleć, i pupcia zaczęła boleć. No i co, same straty? No chyba dosyć ich było dużo. Natomiast co ciekawe, porównując czasy z zeszłego roku i do tego roku, w samej końcówce zacząłem odrabiać te straty, czyli nagle się okazuje, że jednak przełajówka nie zabrała mi tyle energii, co zabiera M T B. Mało tego, miałem wrażenie, że w każdej chwili mogłem depnąć te przynajmniej pół minuty, minuty, naprawdę mogłem szybko jechać, czego na góralu raczej już bym nie zrobił. Podsumowując mój wynik sportowy zimowego maratonu, to chyba noga ważniejsza jest, a nie rower. Ale ja na przełajówce chyba jeszcze troszeczkę pojeżdżę zimą, dlatego że to na pewno mi się przyda potem w wyścigach szosowych. Dziękuję za uwagę, zachęcam Was do oglądania nas na YouTubie. Niedługo kolejne odcinki, może już nie tylko jeździe na zimą na rowerze, na pewno będzie ciekawie.